Mieszaniny utworzone przez wodę i substancję rozpuszczaną. Mieszaniny, utworzone przez wodę i substancję rozpuszczaną, ze względu na rozmiar cząsteczek substancji rozpuszczanej, dzielimy na roztwory właściwe, roztwory koloidalne, zwane koloidami, oraz zawiesiny. Rodzaje roztworów. Podział ze względu na rozmiar cząsteczek substancji rozpuszczanej. Roztwór właściwy, nazywany również rzeczywistym lub homogenicznym, to roztwór, w którym cząsteczki substancji rozpuszczonej mają rozmiary mniejsze od 1 nanometra. Inaczej mówiąc, są mniejsze od 10 do minus 9 metra. 1 nanometr to 1 miliardowa metra, czyli 1 milionowa milimetra. Roztwór koloidalny, zwany także heterogenicznym, to roztwór, w którym cząsteczki substancji rozpuszczonej mają rozmiary większe od 10 do minus 9 metra i mniejsze od 10 do minus 7 metra. Są w przedziale od 1 do 100 nanometrów. W zawiesinie wielkość rozpuszczonych cząsteczek jest większa od 100 nanometrów, czyli większa niż 10 do minus 7 metra. Wystarczy zapamiętać, że roztwór właściwy ma cząsteczki mniejsze niż 10 do minus 9 metra, a zawiesina większe od 10 do minus 7 metra. Roztwór koloidalny jest przedziałem między tymi wielkościami, czyli od 10 do minus 9 do 10 do minus 7 metra. Jak pamiętacie, roztwór może być nasycony lub nienasycony. Roztwór nasycony to taki, w którym w danych warunkach ciśnienia i temperatury nie można rozpuścić więcej substancji. Zaś roztwór nienasycony to taki, w którym w danych warunkach ciśnienia i temperatury można jeszcze rozpuścić pewną ilość substancji. Ze względu na ilość rozpuszczanej substancji wyróżnia się także roztwór stężony i rozcieńczony. Roztwór stężony to roztwór, w którym ilość substancji rozpuszczonej jest identyczna jak w roztworze nasyconym, lub niewiele mniejsza. Roztwór rozcieńczony to roztwór, który zawiera kilkakrotnie mniej substancji niż roztwór stężony. Upraszczając, można powiedzieć, że roztwór stężony to roztwór, w którym znajduje się dużo substancji rozpuszczonej, kilkadziesiąt procent. Roztwór rozcieńczony to roztwór, w którym znajduje się mało substancji rozpuszczonej, kilka lub kilkanaście procent. O tym, czy roztwór jest stężony czy też rozcieńczony, decyduje ilość rozpuszczalnika, zazwyczaj wody. Zapamiętajcie. Każdy roztwór nasycony jest roztworem stężonym. Ale nie każdy roztwór stężony jest roztworem nasyconym. A także każdy roztwór rozcieńczony jest roztworem nienasyconym.
Ale roztworem nienasyconym może być zarówno roztwór rozcieńczony, jak i stężony. Układy dyspersyjne. Roztwór właściwy, koloidalny i zawiesina są układami dyspersyjnymi. Słowo dyspersja pochodzi od łacińskiego słowa dispersio i oznacza rozproszenie, rozprzestrzenianie się. Układami dyspersyjnymi są omawiane roztwory właściwe, koloidalne i zawiesiny, ponieważ w nich zachodzi rozproszenie jednej substancji w drugiej. Bardziej naukowe wyjaśnienie mówi, że układ dyspersyjny to układ, który składa się z co najmniej dwóch faz. Przynajmniej jedna z tych faz to rozdrobniony materiał, rozproszony w drugiej fazie, zwanej ośrodkiem dyspersyjnym. Pierwsza z faz nazywana jest zdyspergowaną, czyli właśnie rozproszoną, a druga rozpraszającą. Obie fazy mogą być dowolne, muszą się jednak różnić między sobą składem lub stanem skupienia. Roztwór właściwy jest mieszaniną jednorodną, dwóch lub więcej składników. Składnik występujący w nadmiarze nazywa się rozpuszczalnikiem, a pozostałe składniki substancjami rozpuszczonymi. Roztwór właściwy charakteryzuje się tym, że poszczególne składniki znajdują się w stanie bardzo dużego rozproszenia. Roztwory właściwe mogą występować we wszystkich trzech stanach skupienia: gazowym, ciekłym i stałym. Roztworem właściwym jest na przykład powietrze, woda, stopy niektórych metali, woda z cukrem, sól kuchenna z wodą, ocet, herbata. Roztwór koloidalny. Roztwór koloidalny jest przykładem układu dyspersyjnego. Roztwór koloidalny, zwany również układem koloidalnym, jest układem heterogenicznym, czyli niejednorodnym. Oznacza to, że składa się z co najmniej dwóch różnych substancji. Jedna z substancji jest rozproszona, czyli zawieszona, w drugiej. Przykładem roztworu koloidalnego jest mleko. Na pierwszy rzut oka mleko jest roztworem jednorodnym. Trudno bowiem rozróżnić jego poszczególne składniki, ale w rzeczywistości jest to roztwór koloidalny. Bowiem rozdrobnienie, czyli dyspersja, substancji rozproszonej jest tak duże, że mieszanina sprawia wrażenie substancji jednorodnej, jednak nie jest to wymieszanie na poziomie pojedynczych cząsteczek. Innymi przykładami roztworu koloidalnego są majonez, masło, galaretka, mgła, para, chmury, dym, kurz, piana mydlana, krem, lakier do paznokci, styropian, opal, szkło rubinowe, barwne kryształy, białka, polisacharydy, kwasy nukleinowe.
Ruchy Browna. W roztworach koloidalnych obserwuje się zjawisko, zwane ruchami Browna. Zjawisko to polega na tym, że niewielkie cząsteczki, znajdujące się w gazie lub w cieczy, chaotycznie i ciągle poruszają się w różne strony, a ich ruch nie słabnie. Ruchy cząstek są chaotyczne, postępowe, drgające i obrotowe. Cząstki te zachowują się jak małe żyjątka, które szukają czegoś w swoim środowisku. Zjawisko to zaobserwował szkocki biolog Robert Brown, który początkowo właśnie sądził, że owe poruszające się drobiny to małe mikroorganizmy. Dzisiaj wiadomo, że to atomy i cząsteczki, będące w ciągłym, chaotycznym ruchu, otaczają jakąś większą drobinę i zderzają się z nią, popychając ją w dowolnym kierunku. Efekt Tyndalla. Cząstki znajdujące się w roztworze koloidalnym mają zdolność do rozpraszania światła, z wytworzeniem charakterystycznego stożka świetlnego, zwanego efektem Tyndalla. Efekt Tyndalla to zjawisko fizyczne, polegające na tym, że jeżeli przez roztwór koloidalny przepuści się wiązkę światła, to na skutek uginania się promieni na cząstkach fazy rozproszonej, światło staje się widoczne w postaci stożka. Zjawisko to zostało opisane przez irlandzkiego, XIX-wiecznego badacza, Johna Tyndalla. Koloidy są zdolne do wykazywania efektu Tyndalla, a substancje inne niż koloidy nie. Wąski strumień światła przechodzi przez roztwór właściwy bez zmian, a na cząstkach zawiesiny ulega odbiciu. Zawiesina. Zawiesiny to mieszaniny niejednorodne, w których cząsteczki ciała stałego są zawieszone przez pewien czas w cieczy, a następnie wolno opadają na dno naczynia. Tworzy się wówczas osad. Przykładami zawiesiny są błoto, w którym cząstki gleby lub gliny zawieszone są w wodzie. Sproszkowana kreda lub mąka zawieszona w wodzie. Zawiesiny substancji leczniczych. Zawiesiny można rozdzielić przez sączenie. Zawiesina ulega sedymentacji, czyli następuje w niej opadanie osadu, czego nie obserwujemy w przypadku koloidów.